Partnerem seminariów uprawowych, tegorocznych naszych seminariów uprawowych jest firma Corteva. Jest z nami dzisiaj pan Paweł Talbierz z firmy Corteva. Dzień dobry, panie Pawle.
Witam serdecznie.
Panie Pawle, no jesteśmy na seminariach. Już kiedyś mówiliśmy o tym, że mają Państwo świetną wiadomość dla rolników, mianowicie nową substancję czynną fungicydową. To w dzisiejszych trudnych czasach, w dzisiejszych czasach, kiedy tak wiele substancji znika, to jest bardzo dobra wiadomość. Gdyby Pan mógł powiedzieć, kiedy naprawdę rolnicy będą mogli ją już zastosować i przeciwko czemu jest to nowa broń?
Mhm. Zdecydowanie po raz pierwszy od dwudziestu lat mamy nowy mechanizm działania. Czy będziemy mieć w praktyce w najbliższych kilkunastu, no, kil-, kilku tygodniach od momentu, kiedy rozmawiamy, e, rozwiązanie przede wszystkim na septoriozę paskowaną liści pszenicy. Ale jeżeli mówimy, dlaczego to jest rozwiązanie tak fajne, tak dobre, tak nowoczesne, to przede wszystkim to, że faktycznie od kilku lat obserwujemy, że pojawiają się nowe sub-, substancje czynne, ale są to substancje czynne mechanizmu działania, który do tej pory stosowaliśmy, czy S D H I, czy triazole. Grupa pikolinamidy, którą reprezentuje Inatreq Active, jest nowym mechanizmem działania, dzięki czemu będziemy mieć nowe mo- możliwości, żeby właśnie zwalczać czy chronić zboża przed septoriozą paskowaną liści, a także innymi chorobami.
Panie Pawle, a doprecyzowując, czy możemy się spodziewać już w tym sezonie, że będziemy mogli już w tym sezonie ten produkt zastosować w zbożach, bo o zbożach na razie mówimy?
Czy mogę odpowiedzieć krótko?
Krótko.
Tak.
Świetnie, a teraz proszę mi powiedzieć jeszcze jedną rzecz. Na razie w zbożach, ale czy planowane jest, żeby tą substancję, bo nowa substancja fungicydowa o nowym mechanizmie działania, to w dzisiejszych realiach powstawania coraz częściej, coraz szybciej odporności, to jest rzecz bardzo istotna w strategii antyodpornościowej, ale pytanie, czy także w innych, w innych uprawach będą, będą chcieli ją Państwo wprowadzać?
Zdecydowanie tak. Na pewno na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok to będą uprawy zbóż, głównie pszenicy, pszenżyta i żyta ozimego, ale w najbliższych latach kolejnych planujemy wprowadzenie też tej substancji czynnej i innej pokrewnej z tej samej grupy właśnie w innych uprawach, chociażby w rzepaku czy w burakach cukrowych, a z tego co wiem, chociażby w burakach takie nowe rozwiązanie będzie na pewno mile widziane. To jest perspektywa kilku kolejnych lat. Na pewno nie tego roku i nie kolejnego, ale nie chciałbym być precyzyjny, bo też do końca tej wiedzy nie mam, to zależy od tempa rejestracji, ale na pewno w przyszłości to rozwiązanie czy podobne będą właśnie w tych nowych uprawach również przez nas proponowane.
Wspominał Pan, że ten rok jest takim rokiem nowości. Firma Corteva wręcz zasypie nas nowościami. Proszę, gdyby Pan mógł powiedzieć jeszcze, czego się spodziewać w przyszłości, jakie jeszcze inne rozwiązania wspomagające decyzje i funkcjonowanie w tak trudnych czasach i realiach, nie tylko zmieniającego się klimatu, ale obostrzeń, mają Państwo jako firma Corteva dla rolników.
Mhm. Faktycznie rok dwa tysiące dwudziesty trzeci to tak roboczo sobie nazwaliśmy rokiem nowości w Cortevie, bo tych produktów jest sporo. Pierwszym takim, który już jest zarejestrowany, jest Virtuos Pro, następca znanego po-, poprzednika, który jest dedykowanym fungicydem do zabiegów T jeden, czyli głównie pod kątem łamliwości podstawy źdźbła, mączniaka prawdziwego zbóż, zbóż i traw, czy też septoriozy paskowanej liści pszenicy. To rozwiązanie już jest zarejestrowane, jest do, dostępne, więc można, można się zaopatrzyć. Poza tym nowe herbicydy zbożowe oparte o regulatory wzrostu dedykowane do zwalczania przytuli czepnej, bodziszka drobnego, jasnot dymnicy. Nowy herbicyd nalistny w kukurydzy, który będzie nie tylko takim rozwiązaniem skutecznym pod kątem chwastów jedno- i dwuliściennych, ale będzie zawierał w swoim składzie Safener, czyli substancję zabezpieczającą kukurydzę przed uszkodzeniami, co myślę też jest ważne, bo widzimy jeżdżąc po polach w maju i czerwcu, że czasami te kukurydze takie uszkodzenia mają. Tak, one wynikają trochę z warunków pogodowych i korelacji tych warunków właśnie z zastosowanymi herbicydami. Co więcej, na jesień dwa tysiące dwudziestego trzeciego spodziewamy się także nowego herbicydu w rzepaku, do odchwaszczania rzepaku, opartego o Arylex Active, czyli substancję nam dobrze znaną. Tutaj może nie chciałbym gdyby zdradzać więcej, bo też jeszcze tej rejestracji nie ma, ale, ale spodziewamy się, że to również będzie rozwiązanie, które pomoże nam, nam w lepszym zwalczaniu chwastów w rzepaku.
No tak, ale Państwo są nie tylko firmą chemiczną, stricte nastawioną na produkty, na środki ochrony roślin, ale także Państwo prężnie wprowadzacie nowe rozwiązania, promujecie nowe rozwiązania. Gdyby Pan mógł kilka słów powiedzieć.
Oczywiście, tak widzimy w ostatnich latach, że faktycznie coraz bardziej powinniśmy skłaniać się w, ku patrzeniu na produkty biologiczne. Z tego względu, że z jednej strony mamy trochę takie obostrzenia związane z Zielonym Ładem, z drugiej strony wiemy, jak dużo będzie substancji czynnych, chociażby preparatów wycofywanych, ale nie tylko możemy spojrzeć na problem azotu, który występuje nie tylko ze względu na zmiany cen, jakie były w ostatnich latach, ale również chociażby na efekt, jaki te zmiany wywołały, prawda? Bo nagle zaczęliśmy się zastanawiać, jak możemy lepiej gospodarować tym azotem, gdzie możemy zaoszczędzić, czy musimy stosować takie duże dawki nawożenia azotowego i co na nie wpływa. I tutaj firma Corteva dwa tysiące dwudziestego drugiego roku takie rozwiązanie zaproponowała. To są produkty Utrisha N czy Blue N, które zawierają bakterie Methylobacterium symbioticum, które wiążą azot z powietrza i dostarczają go roślinie w formie azotu amonowego. Dzisiaj też podczas naszego wystąp- wystąpienia pokazałem wyniki doświadczeń przeprowadzonych na Uniwersytecie Przyrodniczym w Poznaniu w dwa tysiące dwudziestym roku, w dwa tysiące dwudziestym drugim roku w uprawach pszenicy ozimej czy kukurydzy, gdzie też myślę, że udało mi się pokazać przede wszystkim, że nie zawsze musimy stosować wysokie dawki nawożenia azotowego, bo ono jest bardzo zależne od warunków glebowych, od, od, od wody, a z drugiej strony jak możemy wspomóc się właśnie chociażby bak- bakteriami wiążącymi azot, żeby jednak wycisnąć w cudzysłowie oczywiście z tej rośliny jak, naj, jak, jak najwyższy plon. I tutaj te różnice były na tyle znaczące, że mam nadzieję, że też spowodują, że będziemy mogli się zastanowić trochę, trochę więcej nad tym, jak z tym azotem zarządzać i co za-, zastosować, żebyśmy mogli jednak no, zbierać więcej.
Panie Pawle, ja tylko mogę życzyć powodzenia i gratulować tak szerokiego portfolio. No i bardzo cieszy fakt, że jednak tych substancji przybywa i nowe rozwiązania się pojawiają, bo jednak Zielony Ład będzie wymagał od nas sporej ekwilibrystyki i mam nadzieję, że te rozwiązania pomogą Państwu, ale myślę, że przede wszystkim rolnikom w funkcjonowaniu w tych realiach.
Dokładnie tak, myślę, że na dzisiaj to, co też padało na tej sali kilkukrotnie, musimy mądrze podejść do tego, jak możemy te nowe technologie i metody połączyć z tymi konwencjonalnymi, już dobrze nam znanymi, bo wygramy tylko wtedy, kiedy będziemy analizować i fajnie potrafili je połączyć. Wtedy będziemy mogli po prostu być może zostać na tym samym poziomie plonowania, mimo coraz mniejszej ilości dostępnych rozwiązań.
Bardzo dziękuję dzisiaj za rozmowę, za Państwa obecność na naszych seminariach. Dziękuję bardzo.
Dziękuję również.